W dzisiejszym filmie zabieram Was do jednej z najpiękniejszych oraz najdroższych metropolii Europy kontynentalnej. Londyn, miasto westchnień i zachwytów niejednej osoby, potrafi sprawić, że poczujecie się tam jak u siebie, ale nie należy zapominać też o tym, że przetrwanie w miejskiej dżungli wymaga wytrwałości, siły oraz pewnych kompromisów. W tym krótkim materiale postaram się powiedzieć Wam, w jaki sposób zorganizować sobie wyjazd do Londynu, tak aby będąc już na miejscu czuć się komfortowo, cieszyć pobytem oraz nie wydać fortuny na niepotrzebne rzeczy i wydatki. Na przebitkach będę pokazywał ciekawsze ujęcia, które zrobiłem podczas wyprawy. Zobaczycie tam różnorodność miasta oraz kilka atrakcji, które może już sami widzieliście, będąc w Londynie. Zacznijmy więc od bazy noclegowej. Oczywiście w Londynie są dostępne liczne obiekty noclegowe, takie jak hotele, hostele czy popularne w ostatnim czasie Airbnb. Ale warto na początku przygotowań do wyprawy sprawdzić ich dokładne położenie. Jeśli zależy Wam na spokoju ducha, ale także i spokoju za oknem, to polecam poczytać więcej o okolicy, w której macie ochotę się ulokować. Omijałbym dzielnice i miejsca mniej bezpieczne, takie jak Croydon czy Brixton, ale i tam można znaleźć ciche i przyjemne miejsca do noclegu. Należy pamiętać, że czasami pozory mylą i na przykład takie City of Westminster również potrafi dać w kość po zmroku. Także, jak to mówią, wiedza to potęga. Czytajcie, czytajcie i jeszcze raz czytajcie, bo to niejednokrotnie uratuje wasz wyjazd. Kolejną sprawą jest jedzenie, czyli druga najważniejsza kwestia organizacyjna dotycząca waszego wymarzonego wyjazdu. Wiem, wiem, w Polsce za 100 zł da się przeżyć cały tydzień, ale Londyn to nie to samo. Trzeba bowiem wziąć pod uwagę to, że przelicznik naszej waluty do brytyjskiej wynosi 5 do 1, czyli 1 funt brytyjski kosztuje nas w przybliżeniu 5 zł. Biorąc pod uwagę nasze 100 zł, jakieś 20 funtów. Za tyle będzie nam trudno przetrwać więcej niż jeden dzień, jedząc śniadanie, obiad i kolację. Ceny w sklepach są różne. W zależności od tego, ile jesteśmy w stanie poświęcić pieniędzy na kupno żywności, do takich sklepów będziemy chodzić. Pomijając obiad na mieście, który w dzielnicach znajdujących się bliżej centrum będzie kosztował od 15-20 funtów do kilkudziesięciu. To jeszcze przecież trzeba zjeść śniadanie i coś przed snem.
Jeśli ma się głowę na karku, to kwestia wyżywienia wcale nie musi być taka skomplikowana i obciążać tak bardzo nasz portfel. Weźmy pod uwagę, że jedziemy sami. Czy na tygodniowym lub dwutygodniowym wyjeździe musimy stołować się tylko w restauracjach z gwiazdką Michelin? Oczywiście, jeśli to właśnie był nasz cel wyjazdu, to ten film nie będzie raczej Wam przydatny. Ale jeśli chcecie wtopić się w tłum, poczuć, jak to jest być Anglikiem chociaż na chwilę, to polecam gotować sobie samemu, o ile to tylko możliwe. Pierwsza rzecz, czyli śniadanie. Nie uważam, żeby bieganie o 7 rano każdego dnia po świeże bułeczki było dokładnie tym, co byście chcieli codziennie robić. Ale w drodze powrotnej do hotelu czy wynajętej kwatery zawsze można zahaczyć o jakiś, nawet niewielki lokalny sklepik i kupić paczkę pysznych bułeczek hamburgerowych pakowanych zazwyczaj po 4 w folii, które kosztują około 3 funty. Jasne, można też znaleźć je taniej, na przykład w Lidlu. Do tego polecam paczkowane mięsko na kanapki z angielskiej wołowiny czy wieprzowiny, a także jakieś warzywko do położenia na kanapkę. Za całość zapłacimy jakieś 7-8 funtów. Do tego woda still water albo sparkling water i jesteśmy gotowi na następny dzień. Można też pomyśleć perspektywicznie, czyli jednorazowo kupić albo większe opakowanie pieczywa, a jeśli się zdecydujecie na chleb, to będzie on zdecydowanie tańszy od bułek oraz jedno opakowanie mięsa więcej i macie za niewiele więcej funtów śniadanie na 2 lub nawet 3 dni. To właśnie tak robi się tu oszczędności. Z kolacją jest tak samo. Można zaszaleć i kupić gotowe dania albo przekąski, a to, jak smakuje angielski pudding, wie tylko ten, kto próbował. Za chwilę na ekranie zobaczycie przykładowe ceny podstawowych artykułów żywnościowych, które są niezbędne do tego, aby smacznie rozpocząć lub zakończyć dzień. Ceny są oczywiście przybliżone oraz aktualne na czas mojego wyjazdu, czyli pierwsza połowa lipca tego roku. W następnym filmie poruszymy kwestie atrakcji turystycznych i tych, które nimi nie są, ale warto mieć je na liście do zobaczenia, a także w jaki sposób płynnie i komfortowo poruszać się po blisko 10-milionowym mieście, które jest o wiele większe, aniżeli wtedy, gdy patrzymy na mapę i planujemy kolejny dzień. Przypominam o subskrypcji kanału, kciuku w górę pod filmem, a także o wsparciu kanału na Suppi, dzięki czemu możliwe będą kolejne wyjazdy. Do zobaczenia, cześć!